Bardzo serdecznie podziękować pani Marcie Janeczek. Przede wszystkim jej, znaczy Fundacji Panteon Narodowy też, ale przede wszystkim pani Marcie za to, że dała się zarazić pomysłem i go tak wspaniale zrealizowała w postaci konkursu, który przyniósł tyle wspaniałych prac plastycznych i literackich.
Ja tylko powiem, że nie byłam sama, pomagali mi wolontariusze, bo wszystko to zrobiliśmy jako jeden wielki wolontariat. Ale mamy nadzieję, że wrócimy jeszcze do dorobku Romana Burdyły i w przyszłym roku z większą werwą, <laughs> z większym może zapleczem, takim także finansowym, będziemy mogli wykorzystać jeszcze ten dorobek w celach takiej właśnie edukacji.
Ja właściwie chciałam tylko tak krótko powiedzieć, ponieważ jakąś tam wiedzę na temat postaci Romana Burdyłło uzyskaliście, ale chciałam powiedzieć, że jest to takie bardzo, no właśnie, wzruszające przeżycie dla nas, dla rodziny. To jeszcze jest moja córka, czyli stryjeczna prawnuczka, <laughs> ponieważ właśnie stryjeczny dziadek, mówmy w skrócie, stryj Roman, żeby już się nie gubić w tych zawiłościach, był dla nas taką postacią no troszeczkę nierealną, dlatego że zginął w czasie II wojny światowej, jak wiadomo, nie została po nim właściwie, nie zostało po nim wiele, wspomnień tak samo niewiele, ponieważ jego brat, czyli mój dziadek, też zginął w czasie II wojny światowej. W związku z tym informacje o jego bracie i o tym, co było w czasach ich młodości, dzieciństwa, no to były już przekazane właściwie no, to, co mój dziadek opowiedział swojej żonie, czyli mojej babci, no i ona ewentualnie co tam pamiętała, to potem powtórzyła, ale to już jest no, taka dziura właściwie historyczna, że tak jakby na nowo odkrywamy te postacie naszych dziadków. I co wydaje mi się ważne i powinno może w waszych głowach zostać, ponieważ Roman Burdyłło był jednym z bardzo wielu żołnierzy, malarzy, jednym z wielu młodych Polaków, którzy zaczynali swoją jakąś tam karierę twórczą, zawodową w czasach wolnej Polski, a potem druga wojna światowa to dramatycznie przerwała, ale myślę, że powinno pozostać po nim to, że po pierwsze był człowiekiem Na tyle, na ile powiedzmy można właśnie to odtropić z jakichś wspomnień o nim i notatek, czy listów, czy tekstów, które po nim zostały. Był człowiekiem o bardzo mocnych zasadach moralnych, religijnych, patriotycznych i to swoim życiem właściwie realizował, pokazywał. Był człowiekiem z pasją, dlatego że życie go nie rozpieszczało tak jak całej rodziny. Urodzili się obaj bracia w Moskwie, tak losy jeszcze w czasach zaborów ich rodziców rzuciły do Moskwy, gdzie właściwie funkcjonowali, zdaje się, całkiem nieźle i finansowo, i towarzysko, ale przyszła rewolucja, która po prostu wszystko zmiotła i taki obrazek, który mam właśnie z jakichś opowiadań rodzinnych, to jest taki, że ponieważ był potworny głód w Moskwie w czasie rewolucji czy po rewolucji, mama szyła chłopcom koszule, które miały takie rękawy tak zawinięte, żeby tutaj był taki jakby woreczek. I oni z ojcem swoim jechali pociągiem na pola podmoskiewskie i zbierali to, co zostało po zebraniu zboża, ziarna, które leżały na ziemi. Chowali to w rękawach. Gdyby ich NKWD <laughs> złapało, to po prostu wszyscy by byli wykończeni i rozstrzelani. A z tego babcia w młynku do kawy mieliła te ziarna w młynku do kawy i z tego robiła placki. Cudem boskim udało im się z tej Moskwy przedrzeć do Polski, do rodziny, na ten teren, skąd dziadek pochodził, tam pradziadek <laughs> pochodził. No i tam się osiedlili, ale zaczynali praktycznie od zera, od początku. W związku z czym nie było prosto ani się uczyć, ani pracować, nie było to łatwe. Stryj właśnie, żeby zarabiać, pomagał swojemu ojcu, pracował jako aptekarz, czy tam pomocnik apteczny, bo to inaczej troszkę wyglądała ta edukacja w tamtych czasach. Natomiast, no właśnie, jego pasją było malowanie i malował, rysował, malował, rysował i w końcu się zdecydował, mając już prawie 30, ponad 30 lat, na to, żeby jednak spróbować swoich sił na Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Został przyjęty na podstawie prac, które przedstawił, co świadczy o tym, że rzeczywiście no, jakieś zdolności, talent posiadał. Opinię profesora Karola Tichego, w którego pracowni był, miał bardzo dobre, że rzeczywiście jest utalentowanym studentem i widać szansę na to, że będzie kiedyś Wspaniale się w tym realizował. No ale znowu niestety wojna i znowu takie losy jak bardzo wielu Polaków. To znaczy może o tyle tutaj był tu jego jakaś własna decyzja, że tak się jego losy potoczyły, dlatego że wojna zastała go w czasie wakacji, no bo to był wrzesień, jak był studentem, w czasie wakacji w domu, czyli w Krynkach na Podlasiu. I wraz ze swoim kuzynem postanowili przedrzeć się na zachód. Z tym, że to przedzieranie się na zachód okazało się być fatalne w skutkach, dlatego że zostali po prostu internowani przez Litwinów, a następnie potem trafili do tych obozów jenieckich radzieckich. Cudem, że właśnie stryj był jako cywil, a nie jako żołnierz i oficer, bo nie trafił do Katynia ani do innego miejsca kaźni, tylko po prostu został zwolniony. I dzięki temu, że został zwolniony, mógł potem dotrzeć na miejsce zbiórki, gdzie powstawała Armia Polska, no i potem szlak bojowy już z Armią Andersa, to już jest znane z historii. Ale to wszystko właśnie wynikało z dwóch rzeczy, z pasji do malarstwa, która się objawiała w tym, że nawet w najtrudniejszych momentach swojego życia, w najcięższych warunkach pracował. Ja właśnie przyniosłam, no nie wszystko, co po stryju zostało, ale ponieważ widzieliście reprodukcję, to chciałam wam pokazać, jak to w oryginale wyglądało. Jak wyglądały na takich karteczkach były rysunki. Po prostu nie było innej możliwości, będąc no, w wojsku, przenosząc się z miejsca na miejsce, żeby inaczej rysować. To są tej wielkości maleńkie ścinki papieru, na których notował to, co mijał, to, co widział, to, co go zafrapowało. Te szkice sugerują, tak tutaj z własnego doświadczenia twórczego mogę powiedzieć, że dla mnie one sugerują właśnie to, że kiedyś z tego miały powstać obrazy. Dlatego, że stryj no, malował i po nim obrazów olejnych zostało dosłownie kilka. Reszta obrazów była w Akademii Sztuk Pięknych, ale niestety, no, ponieważ Warszawa została zrujnowana, więc wszystkie prace studentów przepadły. Więc, ale opinie, które były właśnie od profesora Karola Tichego, malarza, świadczyły o tym, że właśnie stryj Roman pięknie malował i miał ku temu do tego predyspozycję, więc można podejrzewać, że te wszystkie szkice kiedyś po wojnie zaowocowałyby obrazami. To jeżeli potem będzie ktoś chciał obejrzeć, to tak mogę pokazać. To jest ten woreczek, w którym te wszystkie prace przyjechały do Polski z Londynu.
Ten w spadku, <laughs> to jest ten spadek, bo w tym przyjechał, w takim woreczku. Tu jest krzyż, który dostali wszyscy uczestnicy bitwy pod Monte Cassino. No niestety przyznany już pośmiertnie. A tu jest indeks z Akademii Sztuk Pięknych ze zdjęciem, także <laughs> jakby ktoś też chciał zobaczyć, to bardzo proszę. A tutaj są legitymacje właśnie, bo to też wojskowe, że był w 15. Wileńskim Baonie Strzelców. Także jakbyście kiedyś znaleźli się pod Monte Cassino, to na cmentarzu po prawej stronie, w drugim rzędzie, na samym końcu jest jego grób, więc <laughs> można tam podejść i się pomodlić. I to tyle. Dziękuję bardzo. Przede wszystkim dziękuję bardzo za to, że wzięliście w tym udział, w tym konkursie, za to, że włożyliście tak wiele wysiłku w stworzenie swoich prac plastycznych, literackich i tyle nie tylko wysiłku, ale serca. Bardzo serdecznie dziękuję.